W dzisiejszym materiale analiza najważniejszych wydarzeń dziewiątego odcinka sezonu szóstego o nazwie mister Agreste. Tajemnice Luki, Marinette oraz wielka emocjonalna konfrontacja Adriena z Gabrielem. Hej, witajcie, ja jestem Olchuś i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, jesteśmy już po emisji dziewiątego odcinka i muszę przyznać, to jeden z ciekawszych epizodów pod względem fabularnym i emocjonalnym. Śmiało nawet powiem, że dorównuje poziomem poprzednim historiom, takim jak El Toro de Piedra czy The Ruler. Tylko że tym razem dostajemy kontynuację, można rzec, głównego filaru sezonu szóstego, czyli ogromnej tajemnicy Gabriela ukrywanej przed całym światem. Kolejne zmagania Marinette, która wciąż dźwiga ten ciężar na swoich barkach, i Adriena, który stawia kolejny krok naprzód w uwalnianiu się spod mrocznych skrzydeł swojego ojca. Ale to nie wszystko, bo i taki Luka czy Natalie również odgrywają ważną rolę, będąc wyraźnym śladem w całej tej intrydze, którą, chcąc nie chcąc, to właśnie Biedronka stworzyła. O tym wspomnę jeszcze na końcu, więc zachęcam, by zostać do końca tego materiału, ale jak to się mówi, każdy wybór ma swoją cenę. I właśnie dlatego ten odcinek zostaje w głowie na długo. Bo nie przez same puste walki czy widowiskowe starcia, ale przez emocje i prawdy, które nie tylko zostały świetnie wplecione w całą tę historię, ale w końcu też zaczynają wypływać na powierzchnię, bo tu nie chodzi tylko o superbohaterów, nie. To opowieść o winie, żalu i granicach, których patrząc na tę historię nie da się już cofnąć. Od samego początku towarzyszy nam Marinette, przytłoczona koszmarem, w którym Gabriel powraca niczym cień. Te sny nie są przypadkowe, odzwierciedlają jej poczucie winy, bo to ona pozwoliła światu uwierzyć, że Gabriel był bohaterem, który pomógł Biedronce w pokonaniu monarchy i tym samym oddał swoje życie w dobrej sprawie. Ta. Ale najcięższe jest to, że ukrywa prawdę przed swoim chłopakiem, Adrienem, więc myślę, że chyba każdy, choć mogę się mylić, zna to uczucie, gdy nosimy w sobie sekret tak długo, że zaczyna on powracać w snach, w lękach, w codziennych chwilach. U Marinette walka toczy się nie tylko z przeszłością Gabriela, ale też z własnym sumieniem. No, ale wtedy też pojawia się Luka. Retrospekcja z początku odcinka przypomina jego wybór. Wyjazd do Brazylii niby pod pretekstem unikania akumizacji i ochrony tożsamości Biedronki i Czarnego Kota, lecz w rzeczywistości Luka znał prawdę, okłamał swoich przyjaciół pod tym pretekstem, nie ujawniając prawdziwego powodu. Dowiadujemy się nim o nim dopiero podczas rozmowy z retrospekcji Luki z Marinette już po pokonaniu monarchy. Prawdziwym powodem jest to, że bliskość Marinette boli go coraz mocniej. Jego uczucie nigdy nie zgasło. Tak, wciąż ją kocha. I to jest piękne, ale i też jednocześnie tragiczne. Nadal ją kocha, ale rozumie, że musi się od niej odciąć dla własnego, myślę, że zdrowia psychicznego. Miał możliwość powiedzieć jej prawdę, ale wybrał coś, co miało niby być dobre dla niego, Marinette i Adriena. Dlatego też przed rozmową przemienił się w Serpentiona i użył drugiej szansy na wypadek komplikacji, bo uczucie było zbyt silne. Finalnie wydusił z siebie emocje, lecz tylko on o tym wie, a Marinette nie, bo dla niej to tak jakby do tego W ogóle nie doszło. I co ciekawe, to odwrotność sytuacji. Tym razem to Marinette wykorzysta drugą szansę. W koszmarach widzimy, jak ucieka do swojej oazy spokoju, jaką jest Luka, któremu ufa i myśli, że może mu zdradzić wszystko. Byle tylko pomógł i ją wsparł w trudnej chwili. Podczas rozmowy, gdy ćwiczyli razem na gitarze, Marinette przez przypadek powiedziała słowo monarch, co Luka zauważył i zapewnił ją, że będzie mogła mu powiedzieć wszystko. Tak przechodzimy też do momentu, w którym Biedronka faktycznie postanawia polecieć do Brazylii, by wyjawić Luce sekret, który ciąży na jej barkach od finału sezonu piątego. I muszę wam powiedzieć, że nie spodziewałem się tego, co nastąpiło. To wyznanie jest jak otwarcie puszki Pandory. Luka, który tyle lat skrywał swoje uczucia, nagle staje się świadkiem sekretu większego niż wszystkie jego cierpienia razem wzięte. Tak myślę, bo Biedronka w formie fuzji z wężem, która swoją drogą naprawdę bardzo dobrze się prezentuje, mówi, że okłamuje wszystkich, bo kocha Adriena ponad wszystko i bardzo by ją to zabolało, gdyby on poznał prawdę. Nigdy nie pozwoli nikomu go skrzywdzić. Musi dotrzymać obietnicy od Gabriela i ukryć prawdę, nawet jeśli jej usta i serce będą płonąć na zawsze. Mówi mu, że monarchą był Gabriel Agrest. Luka sam nie wie, jak zareagować, patrząc na jego minę. Pyta go nawet, czy postępuje właściwie, on sam nie wie. Więc tu dochodzimy do momentu, który pokazuje jasno, że w trudnej sytuacji człowiek często nie potrafi sobie poradzić ani wziąć odpowiedzialności i szuka odpowiedzi u bliskich, pytając, czy postępuje właściwie. Problem w tym, że tylko Marinette powinna to wiedzieć, każdy może powiedzieć coś, co uważa za słuszne, ale liczy się to, co ona o tym myśli. Jedni powiedzą, że robi źle, inni, że dobrze. Tak czy inaczej, każda ścieżka prowadzi do jakichś tam konsekwencji, z którymi będzie musiała sobie poradzić. Spodziewałem się też, że Luka będzie w stanie unieść tę sytuację i pomóc Marinette, lecz z powodu uczucia, które wciąż w nim żyje, postąpił inaczej niż się spodziewałem. Chce od niej Miraculum. Tak, dokładnie. Mówi, że wie o rzeczach, których ona nie rozumie, nie wie i że prawdopodobnie tylko on może je rozgryźć. Dlatego chce jej kolczyki, chwytając ją nawet za rękę, co jest mocnym gestem w tej sytuacji. Marinette nie chce tego robić. Chce, aby on jej powiedział, a ona zajmie się resztą. Ale Luka mówi, że ją kocha i że jest najsilniejszą osobą, jaką zna, ale tym razem to on chce ją chronić. Biedronka wiedziała, że taka sytuacja może mieć miejsce i że mogą pojawić się komplikacje, dlatego przeprasza i już wie, że nie powinna była mu tego mówić. Luka stwierdza, że ona nic nie rozumie i uwaga, dokonuje się druga szansa. To dosłownie odwrotność tego, jak już wcześniej wspomniałem, co zrobił wcześniej Luka, gdy miał jej powiedzieć prawdę, tylko że tym razem to Marinette jej użyła. Myślała, że sny podpowiadają jej, że Luka może jej pomóc. Zawsze jej pomagał, więc liczyła, że i tym razem będzie tak samo. Ale jeden element nie współgrał. Luka dalej ją kochał, I to przeszkodziło, tak myślę, w całej tej sytuacji. Po użyciu drugiej szansy powiedziała tylko, że życzy mu wszystkiego dobrego z Irupą, dziewczyną z Brazylii, która zgodziła się udawać jego dziewczynę i niech im się wiedzie. I przytuliła go. Więc widzicie, oboje byli w swoich sprawach tak bardzo samotni, że finalnie postanowili ukryć swoje sekrety, korzystając z mocy drugiej szansy. Z jednej strony wykorzystywanie Miraculum do celów osobistych nie powinno mieć miejsca, z drugiej zaś, kto by tego nie zrobił? No właśnie, tak to się po prostu musiało wydarzyć. To, co widzimy, dzieje się zgodnie z właściwą linią czasu, która mam nadzieję, że zaprowadzi nas do dalszych konsekwencji ukrywania sekretów przez bohaterów. Już teraz widać, że będzie to droga z wybojami, prowadząca ku nieuniknionemu, bo ich największe podobieństwo polega na tym, że oboje nie chcą, by ktoś cierpiał, a jednak w lustrze widać samotność. Każdy z nich zostaje z tym bólem sam. W samym odcinku największe emocje niesie również nasz blondyn, Adrien. Już od początku czujemy, że coś w nim narasta. Rozdarty między słowami Plaga a własnymi wspomnieniami nie potrafi zaakceptować oficjalnej wersji zdarzeń. Adrien czuje, że coś tu nie gra. Kulminacja przychodzi w biurze burmistrzyni pani Bustier w kwestii sprawy postawienia wielkiego pomnika Gabriela, bo wcześniejszy ktoś zdewastował. Ciekawe kto. To ta scena, która wbija się w pamięć, bo Adrien patrzy na monument człowieka, którego świat uważa za bohatera, a który dla niego był zimny, bezwzględny i kontrolujący. Nie chce, aby taki pomnik jego ojca powstał i trudno mu się dziwić, bo podczas konfrontacji, przechodząc dalej z ojcem, jest równie zrozumiałe, że czuje trudność. Ciężko walczyć z własnym ojcem, który tak naprawdę nie był nim w prawdziwym sensie, ale też samo patrzenie na posąg z jego podobizną oraz sytuacja, w jakiej się znajduje, robi swoje. Bo scena też przypomina mi walkę z odcinka Reprezentacja z sezonu piątego, gdzie Czarny Kot mierzył się ze swoim ojcem, który <laughs> jeszcze żył. I mimo tym razem była to tylko wielka rzeźbia nieżyjącego już Gabriela, Adrienowi mimo wszystko było ciężko skonfrontować się z postacią zmarłego ojca. Nie dziwię się, musiał stawić mu czoła, bo to on był tylko kluczem do powstrzymania złoczyńcy, odzyskania swojego Miraculum, bo stracił, i wyrzucenia wszystkich emocji związanych z ojcem, które ciążyły od nim od prawie samego początku sezonu pierwszego. Dlaczego akurat on jest kluczem do pokonania złoczyńcy? Bo pomimo przybycia Biedronki na pole walki, po zgłoszeniu od Czarnego Kota, sama nic nie mogła wskórać. Szczęśliwy traf dawał jej znać, że to Adrien jest tym, który może mu się przeciwstawić. Czy to szabla ze szczęśliwego trafu, czy perfumy. Sposób, w jaki pokonał ojca bez Miraculum, któremu zostało zabrane, był niezwykły. Bo po prostu zaczął zadawać pytania przez wielki megafon, który również pochodził ze szczęśliwego trafu, które na nim ciążyły. A skoro byłeś takim dobrym ojcem, to dlaczego nie mogłem mieć przyjaciół? Dlaczego chciałeś wszystko kontrolować? Dlaczego zawsze podróżowałeś, wiedząc, że moja mama Emily jest chora? Dlaczego nie chciałeś, żebym poznał swoich dziadków? Dlaczego nie pozwoliłeś mi iść do szkoły jak inni? Dlaczego nie chciałeś, abym pokochał Marinette? Dlaczego przestałeś być papażabą, a stałeś się tym posągiem zimnym, Bezdusznym. Tak, moi drodzy, w końcu Adrien wykrzyczał to, co powinien był zrobić dawno temu, patrząc na to, jak jego ojciec go traktował. Być może była to też zasługa faktu, że Gabriel nie mógł go teraz kontrolować tak, jak wcześniej to robił nagminnie przez bliźniacze pierścienie. A teraz, gdy nie ma już nad nim kontroli, Adrien w końcu mógł się uwolnić z tych wszystkich emocji. I to nie tylko po raz pierwszy w tym sezonie. Brawo, Adrienie. Posąg Gabriela za każdym razem, gdy słyszał te słowa, stawał się coraz bardziej kamienny, aż finalnie po prostu się rozpadł. Czytałem też na Twitterze, że scena ta, którą teraz widzicie na ekranie, nawiązuje do prawdziwej rzeźby o polskiej nazwie Słuchaj, która mocno uderza w fakt, że Gabriel przez cały ten czas nie słuchał prawdziwych pragnień swojego syna. Do tego wszystkiego można też dodać Natalie, bo ona sama mówi kluczowe słowa do Marinette. Nie ma już odwrotu. Jej ton jednak różni się od tonu Marinette czy Adriena. Natalie balansuje na granicy. Być może chroni własny swój tyłek, dalej będąc w tej tajnej organizacji, o której wciąż wiemy niewiele, a może naprawdę robi to dla Adriena. Kto to tam wie? Moi drodzy, powiem wprost, ukrywanie takiej prawdy zawsze prowadzi do cierpienia. Marinette za wszelką cenę chce chronić Adriena, ale sama to nie w poczuciu winy. Luka chciał ją chronić, ale zaplątał się w kłamstwo i uczucie, które wciąż w nim żyje. Natalie chroni siebie lub Adriena, a może jedno i drugie, i jednocześnie krocząc po cienkim lodzie w sidłach tajnej organizacji, o której, tak jak wcześniej wspomniałem, niewiele wiemy. Adrien wyrzucił swój ból, stawiając kolejny krok w uwolnieniu się od ojca, ale wciąż nie znając całej prawdy o nim. I właśnie dlatego, też patrząc to wszystko tak reasumując, ten odcinek jest taki mocny, bo pokazuje, jak każda decyzja niesie swoje konsekwencje, a raz przekroczona granica nie pozwala już wrócić, bo patrząc tak w przyszłość, Marinette jeszcze nie raz będzie musiała zmierzyć się z ciężarem sekretów, a cały sezon szósty stoi, chcąc nie chcąc, przed nią otworem. A że po tym odcinku Marinette postanowiła już nikomu nie zdradzać swojego sekretu, to dobrze wiemy, że w Rewelatorze i tak wyszedł on na jaw. Trafił w ręce Ali przez moc zaakumizowanego. No tak traf chciał, że się stało. I choć finalnie zapomniała o wszystkim dzięki mocy Czarnego Kota, to tego, czego się dowiedziała, no nie była z tego powodu zadowolona. Widzicie więc sami, od tej chwili możemy spodziewać się kolejnych sytuacji, w których ten wielki sekret sam zacznie wypływać na światło dzienne. Bo do tego dodając jeszcze Tomoe, Felixa i Kagami, którzy również go znają. No właśnie, może być ciekawie. I zobaczymy, czy ufność bohaterów zda egzamin. Luka być może znajdzie nowe miejsce czy nową miłość, nawet jeśli w jego sercu wciąż jest Marinette. Może przy Irupie, która, i o tym też nie wspominałem w tym odcinku, poruszałem w krótkim szorcie, a może i też opowiem w oddzielnym materiale, jest posiadaczką Miraculum. Adrien coraz odważniej zaczyna myśleć samodzielnie, jakkolwiek to brzmi, co doprowadzi go, tak myślę, do odkrycia prawdy. Być może bardzo bolesnej. No po prostu mam taką nadzieję, że jednak nie poprzestanie nawet po ostatnich słowach, że musi zaakceptować wiele pytań bez odpowiedzi. Natalie natomiast pozostaje tajemnicza, a jej rola w sezonie szóstym budzi wciąż wątpliwości, po której stronie barykady przystanie. No bo jak na początku tego materiału mówiłem, każdy z bohaterów odgrywa ważną rolę w tej intrydze, którą chcąc nie chcąc stworzyła Biedronka. Co wy o tym wszystkim myślicie?
Czekam na wasze komentarze i nie wiem jak wam, ale tak, mi się ten odcinek podobał. Po emisji dziewiątego odcinka mister Agreste mamy już za sobą dziewięć odcinków, co oznacza, że do końca sezonu szóstego zostało nam jeszcze siedemnaście. Nie zapomnijcie o łapce, subie z dzwoneczkiem i udostępnieniu, jak i również do przejrzenia mojej całej playlisty z sezonu szóstego. Dzięki za całe wsparcie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Bye bye.